Hej, witajcie na kanale Minimalizm na Start. Dzisiaj zaprezentuję Wam mój ulubiony smartwatch Casio. Nie jest to Apple Watch, to prawda, ale wydaje mi się, że ma pewne zalety, które wyprzedzają smartwatcha Apple. Dodam, że używałem Apple Watcha przez jakiś czas, więc moja ocena jest miarodajna. Przede wszystkim czas na jednym ładowaniu baterii. Apple Watch jeden dzień. Casio trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dni, czyli dziesięć lat, około. Osobiście nienawidzę ładowania baterii i te wszystkie nowinki techniczne, które mają w sobie tak wiele, wydawałoby się, nowoczesnych rzeczy w sobie, nie mają jednego, szybkiego ładowania i tego, że bateria wytrzymuje długi czas, więc e, ta zaleta Casio Watcha, że tak powiem, jest świetna dla mnie. Apple Watch, mm-mm, nie chcę ładować mojego zegarka. Po drugie, always on display. Nigdy nie gaśnie. Nie trzeba robić jakichś dziwnych ruchów nadgarstkiem, żeby sprawdzić czas. Po prostu sprawdzamy i jest. Co więcej, jest podświetlenie, więc zobaczymy, która jest godzina nawet w nocy. Ma również alarm, ma również stoper, jest mega prosty w obsłudze. Kolejną rzeczą jest to, że tutaj nie ma notyfikacji i powiadomień. Czyli jeżeli dostaniemy S M S a albo ktoś nas zadzwoni, to zadzwoni na telefonie, sprawdzimy kiedy chcemy. Nie musimy być ciągle dostępni na, na zegarku. Kolejną rzeczą jest to, że zegarek Casio jest dużo bardziej wytrzymały niż Apple Watch. Ja używając Apple Watcha przez dwa miesiące miałem już rysy na ekranie, a Casio używam go rok, ponad rok. Czy widzicie tutaj jakieś rysy? Casio jest również tańszy od Apple Watcha. Jakieś dziesięć razy tańszy. I ostatnie. Casio to klasyk, który wytrzymał już niejedną zmieniającą się modę. Apple Watch to zabawka, to komputerek na nadgarstku i czy wytrzyma zmieniającą się modę w tym roku, w kolejnym i w następnych dziesięcioleciach? Zobaczymy, ale szczerze wątpię. Jednym słowem, Casio jest zegarkiem, smartwatchem minimalisty dwa tysiące siedemnaście. Według mnie przynajmniej. Jeżeli się zgadzacie ze mną, to zapraszam do komentowania, do subskrybowania tego kanału i do kliknięcia łapek w górę. Dziękuję bardzo, Mat Jakub. Do następnego.